Cześć, mam na imię Olga i w zeszłym roku spełniłam swoje marzenie o studiowaniu za granicą. Aktualnie mieszkam w Holandii i jestem studentką pierwszego roku International Business Communication na Radboud University w Nijmegen. Mimo tego, że od zawsze wiedziałam, że chcę studiować za granicą, to na początku nie byłam do końca przekonana co do kierunku studiów. W tamtym momencie zaczęła się właśnie moja współpraca z Eduworld. Aplikacja na studia za granicą wydawała mi się skomplikowana, szczególnie przy aplikacji na uniwersytety w różnych krajach. Jednak Eduworld przeprowadziło mnie przez nią dosłownie za rękę. Pilnowali wszystkiego, tak naprawdę począwszy od załączenia ważnych dokumentów, przez sprawdzanie jakości CV czy listów motywacyjnych, do pilnowania ważnych deadline'ów. I przez to właśnie mogę śmiało powiedzieć, że aplikacja była dużo łatwiejsza i mniej stresująca dla mnie. Studiowanie na Radboud University to świetne doświadczenie. Mój kierunek International Business Communication jest super międzynarodowy, bo skupia w sobie studentów z całego świata. Co mnie kierowało przy wyborze tego kierunku, to to, że mamy możliwość wyboru drugiego języka obcego, co tak naprawdę pozwala mi rozwijać język hiszpański, ale w kontekście bardziej biznesowym. Zajęcia i wykłady są bardzo dynamiczne i interaktywne, a duży nacisk jest również kładziony na pracę w grupach. Co ciekawe, to granica uczeń-profesor jest tak naprawdę nieco mniej formalna, a profesorowie są zawsze bardzo otwarci do rozmowy czy do dyskusji. I co jeszcze warto wspomnieć, to to, że mimo tego, że uczelnia jest publiczna, to studia w Holandii nie są darmowe. Nijmegen jest świetnym miejscem do studiowania i jest powszechnie nazywanym Student City. Kampus uczelni jest bardzo dobrze zorganizowany, bo poza oczywistymi salami lekcyjnymi czy aulami mieści w sobie główną bibliotekę, wiele kawiarni, centrum sportu czy wiele świetnych miejsc do samodzielnej nauki. Poza studiami bardzo polubiłam holenderski styl życia, który, jeśli chodzi o transport, opiera się oczywiście na rowerach, a wiele aktywności czy eventów odbywa się na świeżym powietrzu, jeśli oczywiście nie pada deszcz, chociaż i to czasem nie jest przeszkodą dla Holendrów. Jeśli chcesz studiować za granicą, ale masz pewne obawy, skontaktuj się z Eduworld. Dzięki nim tak naprawdę cały proces aplikacyjny oraz przygotowania do wyjazdu były dużo łatwiejsze i mniej stresujące. A teraz mogę się cieszyć studiami w Holandii.